Witajcie, witajcie, słuchajcie, i ostatnia, trzecia część serii Skąd płyną rezultaty, w jaki sposób wyprodukować rezultaty, dlaczego sekret nie działa, część trzecia, co mówią eksperci, ok? Co mówią eksperci, tak? A słuchajcie, po prostu tutaj ciekawa rzecz po prostu tutaj w ogóle po prostu pojawiła się i przyszła do mnie. W zasadzie to zacząłem kręcić te filmy, żeby opowiedzieć wam o tak zwanej po prostu koncepcji drukarki, ok? Słuchajcie, po prostu dla niektórych ludzi być może ta koncepcja korzeni nie ma po prostu zbyt wiele sensu, ale wyobraźcie sobie drukarkę, ok? I to będzie może po prostu być może lepiej zobrazowane. Wyobraź sobie drukarkę, tak? Wyobraź sobie komputer, program Worda i ty wprowadzasz coś do komputera, ok? Wprowadzasz coś do komputera, na klawiaturce w tym momencie po prostu wstukujesz do Worda i wstukujesz tutaj różne rzeczy po prostu. Biznes jest zły, a trzeba być po prostu właśnie po prostu złodziejem, żeby zarabiać dobre pieniądze, albo stracimy rodzinę, jeśli osiągniemy sukces. I szereg różnych innych przekonań, kiedy tutaj wkładamy na po prostu właśnie mamy w swoim programie Worda zapisanych, ok? To w tym momencie, kiedy podejmujemy działanie, akcję, kiedy robimy coś, czyli dajemy przycisk drukuj, ok? Wylatuje po prostu plik, ok? Wylatuje w tym momencie tutaj kartka, wylatuje tutaj kartka zapisana i właśnie po prostu tutaj jest dokładnie na tej kartce to, co zapisaliśmy w swoim dokumencie Worda. To, co zapisaliśmy w Wordzie, wylatuje, pojawia się na kartce po naciśnięciu przycisku drukuj. Ok? Więc w tym momencie bardzo ważne jest, że po prostu wiele ludzi rusza do przodu, rusza do gry, rusza jeszcze raz po prostu do przodu, ok? I nagle po prostu pojawiają się inne rezultaty. Zobaczcie po prostu, a tego filmu akurat ja nigdy nie opublikowałem. Natomiast tutaj, słuchajcie, mówiłem o tym, że w przeszłości mieliśmy różnego rodzaju wydarzenia i zabieramy bardzo często przeszłość do przyszłości. Tak, tutaj oczywiście pojawia się po prostu, to jest z Junga, z Freuda, ale z Campbella, tak, smok, cień, a po prostu demon, tak, pojawia się po prostu coś, co musimy zrobić, co jest przed nami, co zazwyczaj w jakiś sposób zabieramy z przeszłości do przyszłości, ok, i to musimy pokonać i wtedy mamy po prostu, przechodzimy przez tak zwaną podróż bohatera. Ok, to jest po prostu niesłychanie ważny aspekt. Czyli w historii świata byli różnego rodzaju bohaterowie, którzy przechodzili przez kilka faz, jak na przykład po prostu, na przykład po prostu początkowe życie, potem w tym momencie po prostu przechodzenie przez jakieś trudności, potem faza po prostu mentora, mistrza, nauczyciela, potem faza po prostu właśnie działania, akcji, potem faza smoka, obcięcie temu smokowi głowy, czyli pokonanie swoich przeciwności losu, a potem powrót do środowiska, do społeczeństwa i opowiedzenie innym ludziom, właśnie po prostu uczenie innych ludzi, przekazywanie tej lekcji, ok?
O, to jest po prostu Joseph Campbell, film na przykład Finding Joe, świetnie to tłumaczy, nie ma tego w języku polskim. Natomiast po prostu wszystkie filmy na przykład są tworzone na tej kanwie, czyli mamy na przykład, słuchajcie, Luke Skywalker, tak? Po prostu jest w odosobnieniu, tak? Po prostu ma marzenia, ma cele, zmaga się po prostu z nieciekawą rzeczywistością i potem pojawia się, słuchajcie, Obi-Wan Kenobi, tak? Jego nauczyciel, mentor, który go uczy, mówi mu o innym świecie i potem po prostu Luke już jest sam, musi przestawić czoło, pokonać swój cień, swojego, słuchajcie, Vadera, potem oczywiście Yoda się pojawia, tak? Natomiast musi pokonać Luke Skywalker po prostu Vadera, tak? I zwycięża, potem wraca do swojego środowiska, do swojej po prostu właśnie, do swoich ludzi, tak? Popatrzmy Matrix, słuchajcie. Matrix jest Neo, poszukuje, pojawia się Morfeusz, tak? Walczą, ten człowiek przechodzi przez inicjację, staje się lepszy, odkrywa po prostu różnego rodzaju wyzwania, ok? Odkrywa wyzwania na tym kole i w tym momencie pokonuje, słuchajcie, po prostu swoje przeciwności. No właśnie tutaj po prostu w Matrixie to trochę jest jeszcze inny motyw zaangażowany, natomiast dużo bestsellerów jest na tej samej kanwie, tak? Gdzie idziemy przez życie i wszędzie mamy coś do pokonania. I dlatego właśnie potrzebujemy celów, misji, wizji, ok? Potrzebujemy rzeczy tej przyszłości, która w jakiś sposób daje nam pozytywną energię, ok? Nie możemy siedzieć w przeszłości, musimy siedzieć w przyszłości, tak? Wow, powiem wam po prostu raptem 4 minuty filmu i tyle po prostu koncepcji tutaj wam zapakowałem. Mam nadzieję, że w ogóle po prostu to będzie przystępne. Jeśli nie dzisiaj, ok, to kiedyś w przyszłości te koncepcje się wam przydadzą, albo niektórym z was się przydadzą, ok? Wiem, że trochę filozoficznie, troszkę może skomplikowanie, tak? Natomiast ja pamiętam, jak po prostu siedziałem, ja skończyłem pedagogikę resocjalizacyjną i sądową, pamiętam, jak siedziałem na wykładach na uczelni, słuchałem tych wszystkich koncepcji o jakimś po prostu właśnie Jungu, Freudzie i szeregu na wszystkich psychologiach i szeregu różnych innych ciekawych przedmiotów. I powiem wam tak, nie za wiele miało to dla mnie sensu. Minęło parę lat od tego po prostu czasu, tak? Ponad 10 lat. No właśnie, po prostu dużo sytuacji życiowych, okoliczności, szereg różnych doświadczeń i wiedzy tak samo, ok? Więc słuchajcie, tu są różnego rodzaju nasze przekonania, które bardzo często z przeszłości zabieramy do przyszłości, tak? I teraz po prostu otwieramy bardzo często przyszłość swoją, przeszłością. Wszyscy mamy jakieś wyzwania. I słuchajcie, ja kiedyś myślałem, że w marketingu sieciowym, okej, że to powinno być prościej. Każdy wykona 10 telefonów, ludzie mu wchodzą do biznesu i biznes 2 razy 2 jest 4, 8, 16, 32, 64, 125, 250, 500, 1000 ludzi masz w organizacji w mniej niż w rok czasu i masz po prostu twoją wolność finansową, ok? Natomiast po prostu jest to życie, ok? I ty przechodzisz przez twoją podróż bohatera, przechodzisz przez koło, przez które przechodzili wszyscy inni ludzie przed tobą, tak? No właśnie, po prostu czasami oglądamy filmy, te filmy nas poruszają, I Joseph Campbell mówi po prostu i eksperci mówią o tym, że dlatego, że widzimy siebie, ok? Że widzimy w tych filmach nasza po prostu podświadomość, nasza po prostu nieświadomość, nasza dusza, jakkolwiek to nazwiemy, wnętrze po prostu, tak? Widzi, ok, po prostu właśnie po prostu w tych filmach siebie, ok? Bohatera, który właśnie po prostu idzie przez życie i robi coś. Ok, więc słuchajcie, koncepcja drukarki, więc wsadzamy na drukarkę po prostu to, co do programu wprowadzamy, to potem pojawia się. Bardzo często ludzie chcą pracować, ok, z owocami. Mam nadzieję, że to miało dla Was sens. Słuchajcie, to jest po prostu duży materiał. Ok, tutaj coś innego, a mieliśmy dostęp do czegoś innego. Właśnie, po prostu więc jeżeli po prostu stwierdzasz, że twoje słowo jest prawem, a twoje słowo jest prawem, ok? I to, co wprowadzasz na twoją drukarkę, ok? Naciskasz przycisk drukuj, czyli podejmij działanie. I to dzieje się w twoim życiu, ok? Więc po prostu te rzeczy, które tutaj po prostu wprowadzasz do drukarki, dzieją się. Twoje przekonania, twoje deklaracje. Więc warto jest żyć przekonaniami, które w jakiś sposób dodają wartości dla twojego życia, ok? I wtedy po prostu, więc dużo ludzi próbuje dealować tutaj, a tutaj potrzebujemy dealować z korzeniami, a po prostu w dziedzinie właśnie drukarki, tak? I wprowadzać do naszego programu te rzeczy, które nam służą. Słuchajcie, dalej, co mówią eksperci? Co mówią eksperci, słuchajcie dalej. Ok, po prostu until you show you can handle what you got, you won't get any more. Ok? A słuchajcie, dopóki nie pokażesz, że możesz poradzić sobie z tym, co masz, nie dostajesz więcej. Zainspirowała mnie historia, którą usłyszałem na internecie i Harv ją opowiadał. Przykład, słuchajcie, to był dziewczynki, małego dziecka, które idzie z mamą do sklepu, po lody, tak? I po prostu dziewczynka prosi o lody, mała dziewczynka, mama kupuje po prostu, słuchajcie, jedną gałeczkę dla dziewczynki i po prostu dziewczynka, marząc się, słuchajcie, po prostu tutaj po sukieneczce, tak, po prostu wychodząc ze sklepu, ten lód był po prostu troszkę za duży i wyleciał jej z ręki i w tym momencie upadła gałka. Dziewczynka po prostu w tym momencie zaczyna po prostu płakać oczywiście. No właśnie, po prostu co robi dobra mama, ok? Co wy byście zrobili? Patrzycie, po prostu gałka leży na ziemi, mama bierze dziewczynkę za rękę, wraca się z powrotem do lodziarni i teraz po prostu stoi przy kasie, zamawia jedną gałeczkę, natomiast mała dziewczynka mówi po prostu nie jedną gałeczkę, trzy gałeczki, trzy. Bo zobaczyła obraz po prostu trzy gałki z owocami, z bitą śmietaną. A słuchajcie, po prostu tutaj lód jest i krzyczy, mówi trzy gałeczki, trzy gałeczki, trzy gałeczki. Mała dziewczynka chce trzy gałeczki, okej? Co robi dobra mama? Kupuje trzy gałeczki, czy ich nie kupuje?
No właśnie, po prostu. Dobra mama nie kupuje trzech gałeczek. Dlaczego? Ponieważ dziecko nie mogło poradzić sobie z jedną. I tak samo jest czasami z nami. Narzekamy na nasze owoce, są niewystarczająco dobre, są po prostu, no właśnie, nie są tak, jakbyśmy chcieli, tak? A narzekamy, że mamy za mało ludzi po prostu w organizacji i tak dalej, i tak dalej, że nasi ludzie nic nie robią, że do niczego się nie nadają, że są źli i szereg różnych innych rzeczy. Natomiast po prostu właśnie dopóki nie poradzimy sobie właśnie z tym, co mamy, być może nie dostaniemy więcej. Ok? Słuchajcie, ja nie wiem dokładnie, jak to działa i te rzeczy jeszcze raz podkreślam, te rzeczy, które tutaj mówię wam, ja wierzę po prostu, ja nie wierzę w universe, ok? Wierzę po prostu w Pana Boga i wierzę, że tam są po prostu najlepsze rezultaty. Też powiem wam tak, nie wiem, czy te wszystkie rzeczy, które wam przekazuję, mają 100% zastosowanie. Podoba mi się to, co Harv powiedział. Nie wierz w ani jedno moje słowo, to nie oznacza, że mówię prawdy, to nie oznacza, że mówię nieprawdę, to nie oznacza, że mam rację, to nie oznacza, że nie mam racji. Ja mówię ze swojej perspektywy. Ja po prostu czasami widzę, że te rzeczy mają zastosowanie u niektórych ludzi w ich życiu, ok? I u mnie czasami też te rzeczy mają zastosowanie. Także ty wybierz taką historię, która tobie służy, a która jest dla ciebie dobra, ok? No właśnie, to jest tylko wyłącznie mój pogląd, moja perspektywa, a tym, co się dzieje, ale również perspektywa innych ludzi. Także nie wiem, czy tak jest na pewno. Wiem, że stamtąd pochodzą najlepsze rezultaty i te rezultaty stamtąd po prostu biją wszystko inne na głowę. I bardziej po prostu ku tej koncepcji się skłaniam. Czasami, tak jak wspomniałem wcześniej, po prostu niektórzy ludzie za bardzo idą w jakąś ezoterykę, predestynację i po prostu, że tak musiało być i tak dalej, i tak dalej. Ja tego nie wiem po prostu, jeszcze tego nie zgłębiłem, nie wiem na pewno, a po prostu pewne rzeczy nie mają dla mnie sensu kompletnie. Uważam, że to my decydujemy o naszym przeznaczeniu, o naszym losie, o naszym po prostu właśnie mamy rozum i wolną wolę i mamy wybór, ok? I to od nas zależy, czy mamy sukces, czy go nie mamy. Czasami pojawiają się różnego rodzaju okoliczności. Uważam, że nie zawsze to jest po prostu przypadek i uważam, że nie zawsze jest to nieprzypadek, ok? A po prostu właśnie niektórzy ludzie mówią, że nie ma przypadków. Ja myślę, że czasami nie ma przypadków, a czasami są przypadki, ok? Być może się mylę, a no właśnie, to jest tylko i wyłącznie moja koncepcja. Ok, dalej, co mówią eksperci? Słuchajcie, no właśnie, tutaj jest mowa o tym, żeby po prostu the habit of managing your money is more important than an amount. A po prostu, czyli nawyk zarządzania pieniędzmi jest dużo ważniejszy, aniżeli sama suma. Tak? Czyli po prostu dopóki nie staniesz się, nie zaczniesz zarządzać tym, co masz, nie dostaniesz więcej. Ok? Bardzo mocne to jest, tak? Kolejna rzecz, Bogaci ludzie mają pieniądze, które pracują dla nich, biedni ludzie pracują na pieniądze. Wow! Słuchajcie, właśnie dlatego marketing sieciowy, tak? Ludzie sukcesu sprawiają, że pieniądze są ich sługą, ok? Ponieważ pieniądze są okrutnym mistrzem, tak? Ale są niesamowitym sługą, ok? Więc ważne i my w marketingu sieciowym pracujemy, w pracy pracujemy, żeby mieć pieniądze, ok? W marketingu sieciowym budujemy swoje aktywa, pasywne dochody, przychód, biznes i tak dalej, i tak dalej, tak? Chcemy, żeby pieniądze pracowały dla nas i dlatego zainwestowaliśmy jakieś środki w pakiet początkowy, w starter, po prostu w budowanie swojego biznesu, w autowysyłkę, a nie wiem, w robienie spotkań, w szereg różnych innych jakichś koncepcji, a na przykład eventów i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, kolejna rzecz, po prostu bogaci ludzie działają pomimo strachu, a właśnie po prostu cała reszta, biedni ludzie pozwalają, żeby strach ich zdominował. Słuchajcie, również po prostu to jest po prostu koncepcja. Zawsze będą po prostu różnego uczucia, wyzwania, ale warto je pokonać, stać się większym aniżeli po prostu rozwiązanie. Za krótki teraz jest czas, oglądaj kolejne punkty, żeby dowiedzieć się, albo poprzednie wideo, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobić, tak? Słuchajcie, kolejna rzecz. Jeśli jesteś, if you are willing to do only what's easy, your life will be hard, but if you're willing to do what's hard, your life will be easy. Jeśli jesteś gotowy robić to, co jest łatwe, twoje życie będzie ciężkie. A natomiast jeśli jesteś gotowy robić to, co jest ciężkie, twoje życie stanie się bardzo łatwe. Kolejna rzecz. The only time you are actually growing is when you are uncomfortable. Jedyny czas, w którym wzrastasz, w którym wzrastają, parafrazuję, twoje mięśnie, to ten, w którym jest ci niewygodnie. No pain, no gain. Nie ma bólu, nie ma rezultatów. Słuchajcie, kolejna rzecz. Training is a managing your own mind in the most important skill you could ever own in terms of both happiness and success. Po prostu również po prostu bardzo, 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 bardzo ciekawa lekcja. Słuchajcie, kolejna lekcja. Rich people constantly learn and grow. Poor people think they already know. Wow, słuchajcie, na tym zakończymy, bo to jest w zasadzie ode mnie ostatnia lekcja. Jeśli mówisz po prostu dwa najniebezpieczniejsze słowa, trzy najniebezpieczniejsze słowa w języku polskim i nie tylko, brzmią: ja już to wiem. Jeśli po prostu jesteś zielony, dojrzewasz. Jeśli jesteś dojrzały, a nic już więcej po prostu się, wiecie jaka jest kolejna faza, gnicie. Więc bądź po prostu zielony, bądź otwarty na wiedzę, miej otwarty umysł i życzę Ci niesamowitych sukcesów. Zasługujesz na nie. Dziękuję.